Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft 1.8.9 moda, który się nazywa Optifine i dodaje nam możliwość ustawienia sobie lepszych parametrów gry, jeżeli chodzi o wizualną część tej gry. Ok, co trzeba zrobić? Trzeba pobrać Optifine'a z internetu. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie www.aniapg.pl znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty i możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft albo według kategorii, albo alfabetycznie i po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na www.aniapg.pl, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. A teraz sobie pobierzemy plik. No i Optifine pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. Po wejściu na stronę mamy tutaj od razu widoczną wersję Minecrafta, że będzie to pobieranie na Minecraft 1.8.9. No i pobieramy najnowszą wersję, czyli tutaj mamy w tym przypadku H1. Myślę, że to się będzie rozwijało jeszcze, ale na dzień dzisiejszy jest to do pobrania. Także to akurat jest wersja z 10 stycznia. Także klikamy tutaj, no i stąd sobie ściągamy. I jako że Optifine współpracuje z shaderami, jak to się tam nazywa, to pobierzemy sobie również przykładowy pakiet shaderów, shaders. To jest Sildur's Shaders. Strona również będzie, link do tej strony w opisie do filmiku. Także zjeżdżamy sobie w dół, zjeżdżamy, zjeżdżamy. No i ja akurat sobie pobrałam tutaj to gdzie jest sekcja Downloads. Pierwsze z góry sobie pobrałam, bo on to współpracuje praktycznie na każdym systemie i dobrym, i mniej sprawnym. Także to sobie właśnie pobrałam. Sildur's Vibrant Shaders 1.13. Ok, także tutaj to sobie też możecie pobrać.
Ok, jak mamy pobrane, możemy zainstalować. I uwaga, uwaga, przedstawię dwie wersje instalacji tego moda, czyli Optifine'a. Będzie wersja bez Forge'a, także kliknijcie sobie tutaj, jeżeli chcecie zainstalować bez Forge'a, i wersja z Forge'em, czyli kliknijcie sobie tutaj, jeżeli chcecie zainstalować z Forge'em. Przypominam, że Forge'a instalujemy po to, żeby instalować jeszcze jakieś tam inne mody. Także jeżeli nie chcecie mieć innych modów, no to wersja bez Forge'a Wam wystarczy, a jeżeli chcecie mieć jeszcze inne mody, to wersja z Forge'em będzie tutaj przedstawiona. Ok, także instalujemy teraz pierwsza wersja bez Forge. No i do zainstalowania tego moda w wersji bez Forge, oprócz pliku z modem, który pobraliśmy, jest nam jeszcze potrzebny launcher Minecraft. Jeżeli nie wiecie, jak zainstalować launcher w wersji premium, to dowiecie się, jak to zrobić w filmiku, jak zainstalować launcher premium. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. A jeżeli macie wersję non-premium Minecrafta i nie macie launchera, to dowiecie się, skąd go pobrać i jak zainstalować w filmiku Pomocne Tuty 636. Ok, co musimy zrobić, żeby zainstalować Optifine'a w wersji bez Forge'a? Otóż musimy wejść do folderu %appdata% przez roaming. Przypominam, że znajduje się ten folder %appdata% poprzez wpisanie w wyszukiwanie w systemie Windows po prostu %appdata%, kliknięcie Enter i nam wynajduje właśnie folder roaming i mamy tutaj wtedy %appdata% przez roaming. Tutaj sprawdzamy, czy nie mamy, czy mamy folder .minecraft lub nie mamy. Ja nie mam, zatem sobie go teraz stworzymy, a tworzy się go poprzez właśnie uruchomienie launchera. Także uruchamiamy launcher Minecraft i zaraz zobaczycie, że on nam tutaj stworzy. Ej, co się stało? Co się stało? On nam tutaj stworzył właśnie folder .minecraft, który nam się tutaj będzie rozwijał. To tymczasem zamkniemy. Tu musimy się zalogować do Minecrafta. Ok, zalogowałam się. I tutaj właśnie nam launcher pokazuje, że jest przygotowany do uruchomienia w Minecrafta w wersji 1.8.9. Zatem klikamy play, no i czekamy, aż nam się tutaj pouruchamia wszystko. Także to chwilę zajmie, także widzimy się za chwilę. No ok, już mi się tu kończy instalowanie, pobieranie. Zaraz mi się pokaże. O, jest już tutaj.
No i co, i co? I mamy Minecraft w wersji 1.8.9, czyściuteńki, bez żadnych modów, bez niczego. Także możemy teraz wyjść. Tutaj nam się stworzyło w procent app data procent przez roaming w folderze .minecraft nam się właśnie zrobiły folder versions i tutaj właśnie jest ten Minecraft bez żadnych modów. Zatem zamykamy, wychodzimy tutaj z gry. No i teraz możemy sobie uruchomić instalację Optifine'a, czyli klikamy dwa razy zwykłym lewym przyciskiem myszy na ten nasz pobrany plik. Dwa razy i on nam tutaj mówi, że installer zainstaluje Optifine'a w launcherze Minecrafta. Czyli klikamy mu install i jak widzicie, z sukcesem się zainstalował. Klikamy OK i mamy tutaj kolejną wersję, czyli 1.8.9 z Optifine'em. Zatem zamykamy to sobie i znowu uruchamiamy launcher. I jak widzicie, mamy już od razu wybrany profil z Optifine'em właśnie tym H1. Klikamy mu play, no i czekamy, aż się tutaj uruchomi. To już zabiera krótką chwilę. No i teraz nam się pojawi tutaj gra. O, i wchodzimy w opcje i tutaj mamy video settings i jak widzicie, są właśnie różne ustawienia z Optifine'a, także możemy sobie grafikę przyspieszyć, możemy sobie tutaj, żeby miało tylko 60 FPS-ów na przykład. Tutaj sobie możemy coś zrobić, tutaj sobie możemy coś zrobić, tu możemy sobie też coś <laughs> zrobić. I tutaj nas interesuje właśnie zakładka Shaders. Klikamy na zakładkę Shaders i nam pisze tutaj, że nie jest kompatybilne coś tam, coś tam. I żeby wybrać Performance, Fast Render, kliknąć, żeby było off. Znaczy, robimy tutaj Done, tu wchodzimy w Performance i tutaj Fast Render, klikamy na to, robimy off, klikamy Done i znowu wchodzimy w Shaders i tutaj możemy, jakbyśmy mieli jakieś paczki shadersów, to byśmy mogli tutaj sobie wybrać. No ale nie mamy, zatem klikamy Shaders Folder i nam się tutaj pojawia roaming.minecraft Shaders Pack i wrzucamy nasz pobrany Sildurs tutaj do tego, w to miejsce, bez rozpakowywania, bez niczego. Jak widzicie, tu od razu nam się pokazało, zatem to zamykamy. Tu mamy Sildurs, możemy na to kliknąć I nam się teraz wybrało to, więc klikamy Done. Tu klikamy Done. Nie, ja sobie jeszcze zrobię Clear Water na on. Done. Tu klikamy Done. Tu klikamy Done. I teraz możemy sobie Single Player, Create. Tutaj sobie opcje dodamy i tworzymy nowy świat. I czekamy chwilę i nam się otworzy świat z Optifine'em zainstalowanym i z shaderami. O proszę, widzicie, jak pięknie shadery nam tutaj robią ruchomą trawę. Jeżeli chcemy sobie zrobić zooma, no to oczywiście klikamy na C. Chmury są piękne. Świnki bliziutko. Także jak widzicie, wszystko działa. To ja w takim razie tymczasem kończę filmik w wersji bez Forge'a i widzimy się w następnym kawałku filmu. To tymczasem pa pa. Ok, przechodzimy do drugiej części filmu, czyli instalujemy Optifine wersja z Forge'em. Do zainstalowania tego moda w wersji z Forge'em, oprócz pliku z modem, który pobraliśmy, są potrzebne jeszcze minimum Launcher Minecraft i Forge na wersję 1.8.9. Jeżeli nie wiecie, jak zainstalować Launcher Minecraft albo Forge'a, to dowiecie się o tym w filmiku Pomocne Tuty 782, a jeżeli macie wersję non-premium Minecrafta i nie macie launchera, to dowiecie się, skąd go pobrać i jak zainstalować w filmiku Pomocne Tuty 636. I uwaga, w filmiku 782 ja instaluję Forge'a z końcówką 1699, ale wy pobierzcie i zainstalujcie tak samo jak ja pokazuję w filmiku wersję najnowszą, czyli latest, a najlepiej, jeżeli już jest, to wersję rekomendowaną. W dniu, kiedy nagrywam ten filmik, w dalszym ciągu obowiązuje końcówka latest 1699, nie ma jeszcze wersji rekomendowanej. Ok, co musimy zrobić, żeby zainstalować Optifine'a, jak już mamy zainstalowanego Forge'a? Otóż musimy wejść do folderu %appdata% przez roaming. Musimy znaleźć nasz folder .minecraft, w którym już mamy zainstalowanego Forge'a na wersję 1.8.9. Musimy wejść do tego foldera. Musimy wejść do folderu mods i przerzucić musimy po prostu nasz pobrany Optifine do folderu mods. Tak po prostu jak jest, nic z nim nie robimy, tylko go tutaj wrzucamy. Zamykamy, jest zainstalowane. Uruchamiamy launcher I mamy wybrany profil z Forge'em z końcówką 1699. Klikamy Play, Play i czekamy. Moment. I jeszcze momencik, nam się tutaj zaraz pojawi nasz ekranik. Hopsia, hopsia, pokazuj się. O, już jest. Teraz nam Forge popracuje chwileczkę. Pouruchamia, co tam musi pouruchamiać. No, co tak wolno? Bum. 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 <laughs> No dalej, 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 pracuj szybko. No i mamy tutaj uruchomiony, jak widzicie, Minecraft 1.8.9 z Optifine'em 1.8.9. Teraz wchodzimy w Options, wchodzimy w Video Settings i tutaj mamy ustawienia z Optifine'a. Wchodzimy w Shaders i nam tutaj pokazuje, że nie jest kompatybilne z Fast Render, zatem musimy wejść do Performance i zrobić Fast Render na Off. Zatem tu klikamy Done, tu wchodzimy w Performance i tutaj mamy Fast Render, klikamy na to i robimy Off, klikamy Done i sobie tutaj ustawiamy, co chcemy. Tutaj, tutaj, tutaj sobie możemy, tutaj możemy. Co jeszcze tutaj możemy zrobić? Fog, fog, fog. Możemy sobie details, tu możemy sobie zlikwidować chmury. Tutaj możemy sobie polepszyć wodę. Ok. Ok, to chyba wszystko. No wchodzimy w te shadersy. Teraz mamy tutaj już działa. I teraz klikamy na shaders folder i tutaj przerzucamy pobrane shadersy do tego folderu. Tutaj nam się od razu pojawiło, że jest to tutaj. Także nie rozpakowujemy, nic z tym nie robimy, tylko tak wrzucamy. To zamykamy. Tu klikamy na to. To chwilę trwa. Halo, o, przestawiło się. Tu klikamy Done, tu klikamy Done, tu klikamy Done i gramy. Stworzymy sobie nowy świat, więcej opcji i tworzymy nowy świat. I nam się teraz zrobi świat z pięknymi shaderami, shadersami.
No, dalej, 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 dalej. Dalej, dalej. O, już jest. Jesteśmy sobie gdzieś tutaj w górze. Klikamy na C i mamy zooma. Ok. No i jak widzicie, drzewa nam się ruszają. Słonko gdzieś się schowało, ale jak widzicie, jest cień. Także gdzieś tam za tą górą. Ło, zabiło się stworzonko. Gdzieś tam za tą górą jest słonko. Także sobie może przejdźmy gdzieś tam dalej. Jak widzicie, tam dalej jest słonecznie. Mam mięsiwo w ręku. Hej, gdzie jest słońce? Chcę iść na słoneczko. Zima jest straszna, jest mi zimno, słonko się przyda. O, już jesteśmy blisko. Także jak widzicie, piękne cienie są. O, i jest też nasz cień. O, mam cień. Także jak widzicie, wszystko działa. To ja kończę. A wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie. O, jakie piękne słońce. Jakie jeszcze chcecie poradniki. Oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na stronę aniapg.pl. No i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. To tymczasem trzymajcie się, pa pa!
L L L L L L L L.